Cześć, nazywam się Beata Plichta i dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać na temat trzech największych strachów ludzkości. Pierwszy z nich to jest strach, że w życiu mi czegoś nie wystarcza, że coś mi zabraknie. Drugi strach jest taki, że jestem niewystarczająco kochana albo kochany. Trzeci strach, który paraliżuje też do działania, jest to, że jestem niewystarczająco dobry bądź ważny. I tutaj jest takie pytanie, skąd to się w ogóle bierze? Musimy właśnie spojrzeć, jakby cofnąć się do rozwoju dziecka. Spójrzmy tutaj na ten wykres i od zera do drugiego roku życia. U dziecka zaspokojenie, jest taka potrzeba, by zaspokoić wszystkie swoje potrzeby fizyczne i egzystencjonalne, tak? Tutaj właśnie od, od zera do drugiego roku życia te wszystkie potrzeby, dziecko małe, gdy się rodzi, powinniśmy te wszystkie potrzeby jakby zaspokajać tego dziecka. I co się stanie na przykład, jeżeli takie dziecko będzie, nie wiem, na godzinę gdzieś zostawione, będzie płakać, nie zostanie nakarmione, albo zostanie gdzieś tam porzucone w jakichś pieluszkach, czyli w tym momencie u dziecka już rodzi się strach, który gdzieś tam podświadomie się wkrada i strach będzie jakby ciągnął się za tym dzieckiem do końca życia. I to już jest ten strach właśnie, że w życiu może mi czegoś nie wystarczyć, bo wtedy kiedyś byłam małym dzieckiem, mama mnie nie nakarmiła, albo się mną nie zaopiekowała, tak? Później kolejną taką potrzebą dziecka, od, drugi, od roku drugiego do ósmego roku życia dziecko ma bardzo silną potrzebę bycia kochaną. Ja pamiętam też w wychowaniu tutaj swoich dwóch, dwu, dwójki wspaniałych dzieci, dwójek cór, dwu, dwóch córek. Pamiętam, że zaczęłam wymagać od tej młodszej córki to samo, co wymagałam od starszej córki. Nie zdawałam sobie kompletnie sprawy wtedy, że ona ma siedem lat i że jakby ona potrzebuje czegoś innego niż ta starsze dziecko. To starsze dziecko chodziło jak w zegarku, było zdyscyplinowane, wszystko pięknie robiło, a młodsze kompletnie nic. I nie wiedziałam, gdzie tu leży ten problem. Wiedziałam, że gdzieś coś może we mnie, gdzieś coś może, coś nie tak robię. I tutaj właśnie okazało się, że dziecko w tym roku oczywiście potrzebuje takiego, takiej dyscypliny, ale to wszystko w miłości. Że dziecko w tym momencie potrzebuje najwięcej miłości. I wtedy, kiedy odkryłam tą informację i zaczęłam właśnie dawać dziecku więcej uwagi, więcej miłości, to później zaczęłam je też testować. Mamo, a jakbym kogoś zabiła, to byś mnie dalej kochała? I to jest właśnie takie znajdywanie tej granicy właśnie. Mamo, czy, czy naprawdę mnie kochasz? I są takie niesamowite te pytania dzieci. Albo gdybym na przykład coś zrobiła takiego, czy mnie dalej będziesz kochała? Czy, czy, czy mnie wyrzucisz z domu wtedy? To są niesamowite właśnie pytania. I tutaj właśnie w trzecim jakby etapie rozwoju dziecka, od ósmego do piętnastego roku życia, dziecko, u dziecka bardzo silnie rozwija się poczucie wartości. I tutaj właśnie w tym wieku właśnie mamy dziecko wspierać, mamy mówić, jak bardzo jest ważna, jak niesamowity zrobiła projekt, czy nawet właśnie przede wszystkim mówić, w tym projekcie podoba mi się to, to czy tamto, wow, tutaj mnie zaskoczyłaś. Dzieci w tym wieku naprawdę mają niesamowite twórcze, twórcze jakby, twórcze działania, twórcze, twórcze rzeczy robią. Więc tutaj to jest taki moment właśnie, to jest taki od ósmego do piętnastego roku życia, to jest ten czas, gdzie mamy dziecko mobilizować, mamy popychać do działania, mamy mówić Właśnie mamy pokazywać dziecku, żeby dziecko już zdobywało pierwsze zwycięstwa, tak, żeby gdzieś tam w teatrze, czy jakiekolwiek dziecko ma właśnie tutaj zdolności, czy jakieś pasje, to żeby popychać właśnie dziecko w tą stronę i tutaj właśnie budować to poczucie własnej wartości. Ty jesteś bardzo ważna, tak? Ty jesteś wartościowym dzieckiem, a nie mówić ty tu taki sraki, ty tutaj niczego nie umiesz i tak dalej. Tu właśnie bardzo dziecko trzeba budować, budować i mówić, że jest wyjątkowym dzieckiem. Każde dziecko jest wyjątkowe i to nasze dziecko musi też się tego dowiedzieć. I też dla dorosłych, dla nas, tak? Możemy tutaj na przykład zwrócić uwagę, dlaczego my, dlaczego my na przykład boimy się zrobić jakiś krok, dlaczego my tak funkcjonujemy. Można też zrozumieć bardziej siebie, że nie wiem, że zobaczyć przede wszystkim, że ja mam te strachy, albo jak, jak mam to, jak, jaki mam strach, tak? I żeby zacząć też z tym pracować, by po prostu się dalej rozwijać. Kochani, ja bardzo Wam dziękuję za uwagę i ja Wam życzę wszystkim miłego dnia.